Zadanie szóste z ćwiczeń. Polecenie do e, punktu A jest takie: zapisz używając przecinka. Czyli chodzi tutaj o to, że mamy ułamki zwykłe zamienić na ułamki dziesiętne, więc przypomnę, jak to się robi. Jeżeli chcemy ułamek zwykły zamienić na dziesiętny, to przesuwamy tyle przecinków w dziewiątce w lewo, ile tutaj jest zer. Bo jeżeli mnożymy liczbę razy wielokrotność dziesiątki, to przesuwamy przecinki w prawo, a jeżeli dzielimy, bo kreska ułamkowa to podzielić, to przesuwamy przecinki w lewą stronę o tyle miejsc, ile zer, czyli musimy dziewiątce przesunąć jedno miejsce przecinek w lewo. Wytłumaczę jeszcze, jak się przesuwa przecinki, bo być może nie każdy pamięta. Przecinek normalnie, jak mamy liczbę całkowitą, jest po prawej stronie tej liczby, czyli przecinek w dziewiątce jest tutaj, bo dziewiątka to jest to samo co dziewięć przecinek zero. I jak chcemy teraz przesunąć w lewo ten przecinek tej dziewiątce, to jeżeli przesuwamy w lewo i widzimy, że tu już nie ma żadnych liczb, to dobrze te liczby sobie dopisać. A co ja tutaj mogę dopisać? No tylko zera, bo wtedy to będzie to samo, nie mogę nic innego, bo jak przesuwam w lewo i brakuje mi liczb, to dopisuję sobie zera, a jak przesuwam w prawo i brakuje mi liczb, to też dopisuję sobie zera. Czyli dopisuję sobie najpierw no, zera, żeby móc przesuwać przecinek w lewo i wiem, że przecinek będę przesuwała o jedno miejsce w lewo, bo tutaj jest jedno zero. Dlatego dziewięć podzielić na dziesięć to jest to samo co zero przecinek dziewięć, bo jeżeli tutaj mam dwa zera, no to tylko jedno ma znaczenie, tak? Stąd to jest dziewięć dziesiątych. Także mogę sobie wpisać tutaj ten wynik. Teraz mam siedem setnych, no to muszę siedem podzielić na sto. Być może jest tutaj Wam znany taki sposób, że jak mamy dziewięć dziesiątych, no to jest po prostu dziewięć dziesiątych, bo to jest to samo. Pierwsza liczba po przecinku to jest część dziesiętna. Jak są dwie liczby po przecinku, to są części setne. Też tutaj możemy inaczej troszeczkę zrobić w ten sposób, że dziewięć dziesiątych, no to po prostu mamy części dziesiątych dziewięć, więc wpisujemy jako te części dziesiąte, jako jedną liczbę po przecinku, tą dziewiątkę. Ale przesuwanie przecinków, wydaje mi się, że jak się tego nauczycie, to jest to bardzo przydatne, bo wydaje mi się, że jest to sposób jednak lepszy, bo przydaje się w wielu działaniach na, na ułamkach dziesiętnych. No i teraz mamy siedem podzielić na sto, więc też mogę tutaj od razu wpisać, że to jest siedem setnych, bo właściwie tak samo się odczytuje ułamek zwykły, jak i dziesiętny siedem setnych, więc jeżeli wiecie, że siódemka jest na częściach setnych, czyli na drugim miejscu po przecinku, to też możecie od razu wpisać sobie wynik, ale tutaj możemy zrobić też w ten sposób, że siódemce musimy przesunąć dwa przecinki w lewo, bo dzielimy na sto, czyli o tyle miejsc w lewo przesuwam przecinek siódemce, ile tutaj jest zer. E, Tutaj być może kojarzycie też różne takie zadania, które są przydatne, na przykład w fizyce czy przy zamianie jednostek. Tam się często przecinki przesuwa. I być może nie pierwszy raz słyszycie o czymś takim jak przesuwanie przecinków, więc jeżeli mieliście z tym problem, to yy, mam nadzieję, że trochę tutaj pomogę. Yy, czyli siedem setnych, czyli przesuwam teraz siódemce dwa przecinki w lewo, żeby przesuwać przecinki w lewo, a skończyły mi się liczby, to dopisuję sobie zera. Czyli znowu dopisuję jedno zero, drugie. No i teraz ten przecinek, który w siódemce jest po prostu za siódemką, przesuwam sobie dwa miejsca w lewo, no i mam siedem setnych. Także mogę sobie to tutaj wpisać. To są przykłady, które, które na razie do, do tego zadania rozwiązałam, wytłumaczyłam. Reszta przykładów do tego zadania to jest bonus dla osób wspierających kanał. Zapraszam do zerknięcia na moje playlisty. Warto sobie zobaczyć, czy inne podręczniki, które macie w szkole, a nagrywam też podręcznik z fizyki, z chemii, też podręcznik do tych ćwiczeń. Warto sobie zerknąć na playlistę i zobaczyć, jakie podręczniki nagrywam. Być może Wam się te materiały przydadzą, także zapraszam.